Rok 2020 kończymy w Muzeum Niepodległości wielkimi sukcesami wydawniczymi. Jednym z nich jest rocznik kresowy. Tak się składa, że ten rocznik kresowy jest ostatnio w zasadzie półrocznikiem, a dzięki dotacji Samorządu Województwa Mazowieckiego oraz dzięki konkursowi pozytywnemu prowadzonemu przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego mamy szansę z nowym rokiem stać się kwartalnikiem.
Muzeum Niepodległości od zarania swojego istnienia wspierało środowiska związane z Kresami. Poprzez organizowanie różnorakiej działalności wydawniczej, organizowanie konferencji naukowych, konferencji muzealnych poświęconych Kresom. Skupialiśmy się wokół trzech stałych kolekcji. Kolekcji Leopolis, kolekcji Krzemienieckiej i kolekcji Sybirackiej. Efektem tego zbioru jest właśnie tło, którym jest wystawa Kresy i Bezkresy w zbiorach Muzeum Niepodległości. Nie mogło więc stać się inaczej, jak podjęliśmy decyzję o wydawaniu rocznika kresowego, który porusza bardzo szeroką tematykę kresową. W skład redakcji Rady Naukowej wchodzą wybitni znawcy tematu. Bardzo się cieszymy na współpracę z ośrodkami z zagranicy, szczególnie z Ukrainy. Treści nadsyłane przez autorów bardzo dużo, bardzo ubogacają treść rocznika kresowego.
Naszą uwagę przykuwa teraz seria wydawnicza, która się nazywa Rocznik Kresowy. Wspaniała seria. Sam przegląd autorów, spis treści pokazuje, że autorzy są z muzeum w większości oczywiście i to jest bardzo optymistyczne, że pracownicy muzeum prowadzą pewne badania, dociekania. Tutaj wśród autorów oczywiście jest pan dyrektor Skoczek, pani docent Jolanta Załęczny, pan Krzysztof Bąkała, pan Zbigniew Judycki z Polonia Semper Fidelis. Też jest wielu innych pracowników, którzy dołączają do tej czołówki. I sądzę, że ten rocznik kresowy spełnia właśnie taką rolę, wypełniając lukę w tej wiedzy, bowiem w roczniku kresowym znajdziemy materiały nie tylko dotyczące wielkich ludzi, królów, hetmanów czy wielkich miast jak Wilno, Lwów, Grodno, ale także dzieje maleńkich miast, dzieje innych ludzi, które tam na Kresach żyły i działały. Dla mnie niezwykle optymistycznym jest to, że w tej chwili rocznik już wychodzi jako półrocznik, a jest zapowiedź, że będzie również kwartalnikiem. W ten sposób poszerza się grono autorów, poszerza się obszar badawczy, poszerza się oddziaływanie tego rocznika na stan świadomości społecznej.
Rocznik kresowy może być pięknym podarunkiem, sprawić wiele radości kresowianom, a może być niezwykle także pożyteczną pomocą dla nauczycieli historii. I w tym zakresie życzę wszystkim tym, którzy czytają rocznik kresowy, żeby polskie Kresy pokochali, bo Kresy na to zasługują i całe ich dziedzictwo kulturowe.